Te drużyny mają wiele starych porachunków do wyrównania. Dziś mają ku temu okazję. Zostańcie z nami, wkrótce mecz na Strong Hair Stadium. Dzień dobry! Nadszedł moment, w którym możemy razem cieszyć się meczem na stadionie Strong Hair. Mamy nadzieję, że to będzie doskonałe spotkanie i ucieszy wszystkich kibiców.
No, teraz zrobiło się groźnie.
Proszę Państwa, jak mam to skomentować? Jak widać w akcji sam na sam liczy się nie tylko siła strzału.
Oj tak, lepiej skupić się na precyzji i po prostu trafić w bramkę.
Okazja! Gol, proszę Państwa! Złota bramka! Decydujące trafienie!
Brawo, wielka sprawa, tym golem wygrywają cały mecz. Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.